Dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Ireneusz Maciej Zmora z tej strony, a Państwa i moim gościem jest Radosław Maciejewicz. Cześć, Radku.
Cześć, dzień dobry Państwu.
Wiceprezes Cuprum czy Cuprum?
Cuprum, Stilon Gorzów.
Cuprum Stilon Gorzów. E, Radek, różne były opinie w momencie, kiedy do Gorzowa trafiła Liga Plus. Była liczna rzesza osób, które się zachłysnęły, liczna rzesza krytykantów. A jak ty ten pierwszy rok oceniasz z perspektywy już pierwszego, debiutanckiego, zakończonego sezonu?
Myślę, że bardzo dobre, dobrze. Myślę, że była to bardzo dobra decyzja, że siatkówka po dwudziestu dwóch latach wróciła do Gorzowa. Z tego względu, że przychodziło bardzo dużo kibiców na nasze mecze i tutaj z całego serca chciałem podziękować, że oni też to zauważyli, że ta decyzja była, była bardzo dobrze, dobra.
Mhm.
I, i tutaj przede wszystkim brawa dla nich.
No, zacznijmy od testu. Test wyboru. Masz trzy odpowiedzi. Jedna jest tylko prawidłowa. Kto jest ojcem chrzestnym gorzowskiej siatkówki? Sebastian Świderski, Jacek Wójcicki, Rafał Ślas.
Ja myślę, że tych ojców chrzestnych jest bardzo jest, jest, bar, jest, bar, jest, bar, jest bardzo dużo.
Jak sukces to długi szereg.
Tutaj, e, tutaj powiem, że Sebastian na początku w ogóle nie wiedział, że uczestniczymy w rozmowach z Rafałem, że taki projekt w ogóle jest w, w naszych głowach.
Mhm. Że taki projekt jest w ogóle. Mhm.
E, to były naprawdę bardzo długie rozmowy i do końca, do końca nie było wiadomo, e, czy ta siatkówka mm, wróci do Gorzowa.
Mhm. Mhm.
Ale fajnie udało się, doszliśmy do porozumienia i, i mamy tą Plus Ligę w Gorzowie.
A od strony sportowej, jak ten sezon e, oceniłbyś?
Sezon bardzo dobrze. No, od początku mówiliśmy, że mamy spokojnie się utrzymać, plan został wykonany. Trochę ten plan tak nie do końca kibicom końcówka sezonu się podobała, bo, bo jednak te porażki przyćmiły ten nasz sukces, jaki zrobiliśmy <clears throat> na początku ligi.
Mhm. Bo było dobre wejście w sezon, fajnie to wyglądało, e, a końcówka była taka, że tych punktów nie chciało przybywać. Z czego to wynikało? Gasła drużyna, czy tak trochę to było poukładane, <clears throat> ten kalendarz rozgrywek, że końcówka była na mocnych rywalach?
Nie wiem, trudno mi powiedzieć, ale na pewno e, informacje medialne, które po kolei mówiły, że odchodzą zawodnicy, odchodzi trener, to też nie pomogło drużynie i, i myślę, że już niektórzy byli myślami gdzie indziej, e, a nie tutaj, aby dokończyć ten sezon.
Mhm. Bo to, bo to przypomnijmy. E, ostatni mecz e, drużyna Cuprum Stilon rozegrała kiedy? To był maj?
Nie, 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 nie. To była końcówka marca bodajże i graliśmy.
Końcówka marca. A pierwsze informacje o tym, że chyba pierwszy był trener, że odchodzi, tak?
Tak, to było już bardzo szybko, to na początku stycznia to było.
Styczeń? Okej, no to, no to na pewno nie wpływa dobrze na mm, atmosferę w drużynie, kiedy ojciec, bo z takiego winien uchodzi trener, mówi odchodzę. Dobra, ale zaraz do tego wrócimy. Podjeżdżamy teraz pod e, arenę, to miejsce waszych e, domowych e, zmagań. Mm. Jak to wam się gra?
Bardzo dobrze tu się gra, bardzo dobrze trenuje. Obiekt na najwyższym światowym poziomie. No lepiej nie mogliśmy sobie wymarzyć, aby tutaj trenować i grać mecze.
E, a jak się układa współpraca z szefostwem areny? No de facto z szefostwem e, Słowianki, z panią prezes Agatą.
Bardzo...
Możesz teraz powiedzieć coś złego.
Nie, bardzo dobrze, tu nie możemy <laughs> powiedzieć, bo wszyscy, czy pani prezes, czy obsługa cała hali jest bardzo przyjazna i tutaj myślę, że współpraca jest wzorowa.
Mhm. A weź teraz zdradź kibicom, co się kryje za trybunami, za e, e, parkietem, poza szatniami. Tam macie jakieś zaplecze?
Nie, nie mamy zaplecza, są tylko szatnie. Mamy mały magazynek do naszej dyspozycji, gdzie trzymamy piłki, siatki i to jest wszystko.
To gdzie odnowa biologiczna?
Odnowa biologiczna jest obok na Słowiance.
No to daleko.
Mamy, mamy swój, mamy swój fizjoroom, e, gdzie nasi fizjoterapeuci pracują nad naszymi zawodnikami, ale myślę, że to nam wystarczy.
Czyli w, ka- w kapciach. Mhm.
Tutaj blisko mamy na Słowiankę i tu jest sauna, basen i tu.
Z perspektywy tego minionego sezonu. Jedną rzecz, gdybyś miał zmienić, a może już zmieniłeś, to co by to było?
Trudno mi teraz tak powiedzieć, co bym zmienił.
No pewnie, że to trudno ma być.
Nie, myślę, że nic bym nie zmienił. Weszliśmy dobrze, dobrze w sezon.
Mhm.
Na pewno było bardzo dużo pracy. Tutaj nie mieliśmy też za dużo współpracowników do pomocy. W tym sezonie już troszkę lepiej jest, bo, bo już mamy dyrektora handlowego Romka Błaszczaka, który robi świetną robotę. Mamy Damiana Dudka od spraw graficznych i tu jest nam troszkę łatwiej.
Mhm.
Nie ukrywam, że jeszcze bym chciał powiększyć ten tutaj nasz sztab do pomocy, ale wiadomo, że to wszystko rozbija się o finanse i tutaj pracujemy nad tym.
Mhm. Rok temu Były głosy. Siatkówka w Gorzowie, niewywalczona w drodze rywalizacji sportowej, to jakiś przeszczep. Nie przyjmie się.
No nie, nie, my nie byliśmy pierwszym zespołem, który, tak jak mówisz, był przeszczep zrobiony. E, chciałem nadmienić, że Warszawa w pewnym momencie też się połączyła z Huraganem, bodajże Wołomin i siatkówka wróciła do Warszawy.
Mhm.
E, dlatego twierdzę, że, że tutaj e, to była naprawdę bardzo dobra decyzja e, dla miasta, dla kibiców, e, bo pokazuje to, że e, mówili na początku, że nie da się wypełnić tej areny, a my pokazaliśmy, że, że ten sold out parę razy zrobiliśmy i mam nadzieję, że w tym sezonie też to powtórzymy.
Pytanie... Mhm. Proszę. Mhm. Mhm. Pytanie w zasadzie brzmiało o to, czy twoim zdaniem przeszczep się przyjął?
Myślę, że tak. Przyjął się, no, no, no spełniliśmy y, założenia, które sobie postawiliśmy przed sezonem i, i tu jest, y, myślę, odpowiedź.
Mhm.
Spokojne utrzymanie w lidze.
Mhm.
Y, no i gramy dalej, budujemy ten zespół na nowy sezon.
Bo, bo to jest taki, takie przerzucenie drużyny z miasta X do, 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 do Gorzowa, to zawsze jest szereg um, komplikacji personalnych e, na każdym poziomie. E, I teraz e, chciałbym Ciebie zapytać właśnie o to, bo to takie było trochę szarpane, robione trochę tak w pośpiechu. E, jak ta drużyna, którą będziemy w tym roku oglądać na parkietach, na parkiecie areny, różni się od tej, którą mieliśmy w poprzednim sezonie?
No jest to kompletnie nowa drużyna. Zmieniliśmy pierwszego trenera, gdzie za Andrzeja Kowala przyszedł Hubert Eno.
Mhm.
Tu myślę, że jest to, jest to świetna decyzja, bo Hubert wprowadził swoje, swoje treningi, świetny kontakt z zawodnikami.
Mhm.
Tu myślę, że jest na plus. No i dodatkowo mamy dziewięciu zawodników. No.
Mhm.
Tutaj pokazuję, że Chizoba, grając w Plus Lidze, został powołany do reprezentacji Brazylii i tu widać, że, że jego ta gra w reprezentacji dała mu, dała mu przede wszystkim pewności i tu myślę, że będzie z niego bardzo duża pociecha.
Mhm.
Przyszedł yy, syn trenera, Matis Eno, największy talent w Europie, chłopak dwadzieścia lat i gra na takim poziomie, że yy, nieraz oczy przecieramy i tu jest yy, bardzo duże wzmocnienie. Mamy, mamy rozgrywający nowy, gdzie po kontuzji nieszczęsnej Carisio, po kontuzji zawodnik przyjeżdża z kontuzją do nas i, i szybkie działania klubu doprowadzają do tego, że ściągamy Thiago, na jego miejsce też Brazylijczyka i tutaj chłopak też bardzo fajnie wkomponuje się w skład i, i daje dużo dla tej drużyny.
Mhm. I to tu ściągamy, tam ściągamy, tam ściągamy. To żadnego nie będzie zawodnika z Gorzowa?
Nie no, jest jeden zawodnik z Gorzowa.
Ładnie ci podprowadziłem?
Ech.
<laughs> No powiedz, kto to będzie?
Nie no,
Kto to jest?
mamy, mamy przede wszystkim też akademię tutaj w Gorzowie, gdzie, gdzie ta akademia, gdzie...
Nie, nie, nie. Mateusz Maciejewicz, kto to jest? Mów.
No to jest mój syn Mateusz Maciejewicz i, i tutaj, ale tutaj mamy przede wszystkim akademię, mamy drugą ligę i tutaj chcemy, aby z tej drugiej ligi ci zawodnicy, którzy przychodzą do nas z Polski, młodzi zawodnicy, bo w tym roku w ogóle odmłodziliśmy tą drugą ligę i gramy z samymi praktycznie juniorami i studentami.
No, w końcu wydusiłem. Mhm. Mhm.
I tutaj oni muszą widzieć, że, że ciężka praca w drugiej lidze e, może zaprocentować tym, że trafiają do tej plus ligi. Nie tylko Mateusz przyszedł z drugiej ligi, ale przyszedł też Wojtek Więcławski, młody chłopak.
Mhm.
I tutaj będziemy na pewno dawać szansę tym młodym zawodnikom, aby pokazali się w tej plus lidze.
Okej. Czy to nie jest za duży przeskok z drugiej ligi do plus ligi?
Może jest duży przeskok, ale Mateusz e, wcześniej też trenował już jako w ogóle młody chłopak, był, był w szerokim składzie Zaksy Kędzierzyn.
Mhm. Mateusz, ile ma lat?
dwadzieścia trzy lata.
Okej. Okay. E, czy to jest, powiem tak, bo klub się ciągle tworzy, struktury się tworzą, środowisko też tam się e, w jakiś sposób kształtuje. Mm, czy dzisiaj już można mówić śmiało o tym, że drużyna, no właśnie, jak go nazwać, rezerw Stilonu Gorzów e, jest takim naturalnym zapleczem e, pierwszej drużyny?
Tak, tak. I tutaj yy, yy, dobrze współpracuje nam się z pierwszą drużyną. Yy, w przypadku jakiejś kontuzji yy, wysyłamy zawodników z drugiej ligi, aby też się pokazali, poznali yy, tych chłopaków z Plus Ligi, poznali sztab, yy, poznali, jak to jest w tej Plus Lidze.
Mhm.
I tu mamy fajnych naprawdę chłopaków, bo już czterech zawodników wchodziło i pomagało yy, przy treningach w Plus Lidze.
Mhm. Jasne, a powiedz w takim razie, a jak wygląda piramida szkoleniowa? Czy już ją zdążyliście w całości zbudować, czy ona jeszcze jest na etapie tworzenia?
Nie, to będzie się tworzyć, to nie jest tak prosto, ale podpisaliśmy porozumienie z, ze szkołą siedemnastki, z sosem i tutaj naprawdę bardzo mocno wystartowaliśmy, bo mamy pięć grup młodzieżowych, od tych najmniejszych, mamy juniorów, mamy tą drugą ligę i tutaj naprawdę jest organizacja w tym roku bardzo, bardzo duża, bo chciałem nadmienić, że na weekend mamy siedem wyjazdów grupy młodzieżowej.
Mhm. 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 No myślę, że na tym etapie to najważniejsze jest to, żeby stworzyć struktury, a wyniki później powinny przyjść z czasem. I tutaj właśnie chciałem zapytać, Twoim zdaniem, kiedy skończycie tworzyć tą strukturę, tą piramidę szkoleniową? Tak, żeby powiedzieć, ok, mamy wszystkie kategorie wiekowe, mamy szkolenie na każdym szczeblu, no i teraz tylko czekać, aż przyjdą wychowankowie do pierwszej drużyny.
To nie jest takie proste, żeby wychowanek wskoczył do, do, do pierwszej drużyny. To potrzeba naprawdę dużo lat. Niektóre, niektóre, niektóre zespoły mają te szkolenia naprawdę od dawna i, i, i nie mają swojego wychowanka w Plus Lidze.
Mhm. Dobra, to zadam... Mhm.
Ale my dążymy do tego.
To zadam inaczej w takim razie, Radek, pytanie. Twoim zdaniem, kiedy zakończycie pracę nad stworzeniem pełnej struktury szkoleniowej?
Nie wiem, trudno mi powiedzieć. Na pewno potrzebujemy kilka lat, żeby to, żeby to stworzyć yy, i żeby to tak funkcjonowało, jakbyśmy sobie chcieli, ale nie ukrywam też, że tu potrzeba też finansów, yy, aby ci młodzi zawodnicy mieli godne warunki i trenerzy do, do pracy.
Mhm. Mhm. No dobra, a powiedz w takim razie, a jeżeli mówimy o transferach, to kto decyduje o transferach, o kasie? Jak to macie?
A mówisz o pierwszym zespole, tak?
Mówię tak, mówię już o pierwszej drużynie.
Siadamy tutaj w tym roku na pewno dużo z Tomkiem Tyclem siedzieliśmy i, i, i z prezesem i rozmawialiśmy z Hubertem Heno na, na temat transferów, ale Hubert ma podpisany kontrakt na dwa lata i w tym roku dajemy wolną rękę trenerowi, to trener na przyszły sezon ma
Z prezesem. Mhm. Mhm. Wolną rękę w zakresie budżetu przewidzianego.
wolną rękę w zakresie budżetu, wolną rękę w zakresie transferów.
Mhm.
Oczywiście mhm. trener wie mniej więcej, jaki mamy budżet i takich zawodników ma szukać na przyszły, na przyszły sezon.
Mhm. Okej. Eee, a powiedz, jak wygląda okres transferowy? To już jest koniec na ten sezon, czy okienko zimowe, jakieś jeszcze jakieś zmiany mogą się pojawić?
Bodajże okienko transferowe jest do końca grudnia. E, tak, jest otwarte dalej.
Czyli ono ciągle jest otwarte?
Potem mamy jeszcze w razie W e, medyczny transfer, jakby któryś z zawodników się e, z poważną kontuzję załapał.
Poważnie. Mhm.
I tak to wygląda.
E, jesteście już po inauguracji w Chełmie. E, z jakim nastawieniem tam jechaliście?
Z nastawieniem wygranej. Na pewno mówiłem wcześniej, że będzie to <clears throat> bardzo ciężki mecz, bo to jest Beniaminek. Gra na bardzo małej hali. I tutaj wiedziałem, że będzie bardzo ciężki mecz, co pokazało.
E, kto nie oglądał, to tylko powiemy, kto nie wie.
Przegraliśmy, przegraliśmy mecz w tiebreaku, ale budujące jest to, że zespół pokazał, że ma potencjał. Dwa sety zdominowane przez naszych zawodników.
Ty jesteś z tej branży, wytłumacz mi to.
Myślę, że jak
Jak to jest? Wygrywa drużyna e, seta do czternastu, wygrywa seta do ośmiu. To jest absolutna dominacja. Do ośmiu to jest dwie klasy różnicy. Po czym przegrywa mecz trzy dwa.
tak. Pierwszy set bardzo gładko nam poszedł, w drugim secie myślę, że była gra pod kontrolą. Niefortunne trzy siatki naszych zawodników, nieskończone dwie kontry, odwrócili to. Jest to zespół nastawiony na bardzo silną zagrywkę na tej małej hali.
Mhm. Mhm.
Trafili, uszczelili nas i, no i, i, i poszło im, ale Mówię, dwa sety, bardzo mocna koncentracja. Myślę, że jak zawodnicy dołożą jeszcze trzeci set koncentracja, to, to na pewno sprawimy nie jedną niespodziankę i mam nadzieję, że nie będzie tak jak w tamtym roku, będziemy tylko z dołem wygrywać, ale zespoły z tej górnej półki też u nas potracą punkty.
Mhm. Czyli, czyli możemy naszym kibicom powiedzieć dobrą informację. Wynik dwadzieścia, w secie wynik dwadzieścia pięć do ośmiu świadczy o olbrzymim potencjale. Trzeba tylko e, zrobić, żeby tych wahań w grze e, nie było i będzie sporo e, miłych niespodzianek.
Na pewno. Nie było. No tak, ja myślę, że zawodnicy też, jest to nowy zespół, e, trener też ich poznaje, tutaj musi ich poustawiać, bo naprawdę mamy bogactwo na środku, mamy bogactwo tutaj dwóch wyrównanych libero e, i tutaj myślę, że jak tu oni się dopasują na treningu przede wszystkim, to na meczu to, to wyjdzie, będzie bardzo dobrze.
Mhm. Inauguracja przed własną publicznością praktycznie, praktycznie przy komplecie. Bardzo wysoka frekwencja. E, a ile tam się ukrywa karnetów?
No tutaj jest rewelacyjnie, bo w porównaniu do zeszłego sezonu sprzedaliśmy dużo więcej karnetów. Na ten moment sprzedaliśmy około tysiąc dwieście pięćdziesiąt karnetów.
Mhm.
To jest
tysiąc dwieście pięćdziesiąt karnetów na ten sezon, a przy, przypomnij, ile było rok temu?
na ten sezon około osiemset.
Okej, czyli pięćdziesiąt procent w górę.
Tak, i dlatego, i dlatego to pokazuje, że się przeszczep przyjął, tak jak mówisz.
Kolejne potwierdzenie, że przyszłym się przyjął. <laughs> Okej, a powiedz, a marketingowo co się zmieniło w klubie?
Marketingowo się zmieniło to w klubie, tak jak wcześniej powiedziałem, dołączył do nas Romek Błaszczak, który robi świetną robotę, tutaj nam bardzo poka- po, pomaga i, i myślę, że idziemy w dobrym kierunku i, i jako dyrektor handlowy, tak, sponsorów, ale, ale ja mówię, tu nie ma, tu nie ma, każdy jak jest potrzebny.
Mhm. Jako dyrektor handlowy bardziej, tak około sponsorów.
Wczoraj też do, do, do późnych godzin nocnych wszyscy y, rozstawialiśmy bandy, kleiliśmy naklejki, dlatego tu jest taka pomoc, pomoc fajna.
Mhm. Mhm. No bo na parkiet, na, na parkiet, który jest e, dedykowany koszykówce, trzeba rozłożyć Teraflex, czyli tą, czyli tą niebieską nawierzchnię,
Taraflex, trzeba rozłożyć bandy, pomarańczową nawierzchnię.
pomarańczową nawierzchnię.
Tak.
No to zobacz ty. Ja za dużo chyba piłki ręcznej oglądam. Pomarańczową nawierzchnię. Okej. Okay. I wy wyklejacie osobiście to wszystko?
Nie no, mamy, mamy chłopaków, którzy nam pomagają i, i tutaj, ale to też trzeba nadzorować i wszystko przygotować.
Mhm. A bandy elektroniczne skąd przyjechały?
Bandy elektroniczne daje, przysyła nam liga, to liga nam tutaj użycza tych band i, i nasi tutaj ludzie rozkładają.
Mhm. Okej, czyli do was należy ustawienie, podłączenie, zadbanie o to, żeby one, one były sprawne.
Przygotowanie wszystko, no i trzeba rozłożyć.
Czyli jest też jakaś osoba jeszcze techniczna potrzebna.
Mamy dwie osoby techniczne, nasi przyjaciele klubu i tutaj oni to wszystko rozkładają.
Okej. Przyjaciele klubu, kibice. E, a jak wam się układają relacje z kibicami?
Różnie układają się, raz lepiej, raz gorzej, ale myślę, że też musimy tutaj dopracować <clears throat> pewne rzeczy.
Mhm.
Mieliśmy kilka spotkań już z kibicami Wyjaśniliśmy, myślę sobie, już do końca i, i ten doping tutaj u nas na meczu już będzie.
Nie, przyznam, że całkiem fajne.
Kibice, kibice są i myślę, że ta, że ta grupa kibiców będzie się powiększać z meczu na mecz.
Mhm. No i teraz przechodzimy do meritum, panie prezesie. Cele sportowe na sezon dwadzieścia pięć dwadzieścia sześć.
Cel sportowy idziemy. Celem sportowym na ten sezon jest na pewno...
Bo jaka zawieszka. Czy ja to mogę powiedzieć?
Nie, no tutaj...
Możesz to powiedzieć, nie?
Nie, no chcemy, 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 chcemy być, chcemy być w ósemce.
Ale najwyżej, najwyżej wytniemy, no.
Cel jest taki, że, żeby podnosić te nasze wyniki z roku, z roku na rok i, i tutaj ja myślę, że tutaj przy tym składzie, przy tej atmosferze, e, już to powtarzałem wcześniej, że, że każdy zawodnik wie, od czego jest.
Jezu, żeby to, żeby to się, żeby to się nagrało. <laughs> Mhm.
Jeden ma przyjąć, drugi obronić, e, trzeci wystawić i mamy dwóch bombardierów, którzy mają te ciężkie piłki kończyć i, i mamy po prostu mecze wygrywać.
Mhm. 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 E, Liga została zmniejszona. Ona teraz obecnie liczy
czternaście zespołów.
czternaście tylko drużyn. Do playoffów wchodzi osiem.
osiem.
Więc ta e, przestrzeń między... E, jak, jak ktoś się nie złapie do playoffów, a strefą spadkową, to tam już jest cienka linia, nie?
Nie, strefa spadkowa jest, w tym roku spada jedna drużyna, jest, jest dużo łatwiej i, i, i ale pierwsze kolejki pokazują, że nie będzie łatwych meczów tutaj, bo wszystkie mecze, które się już pokończyły, bardzo dużo meczów jest pięciosetowych i rywalizacja na pewno tu będzie bardzo mocna.
I jedna drużyna. Mhm. Mhm. E, I teraz, <clears throat> jeżeli powiedziałeś, że mają być playoffy, to my już w ogóle nie zerkamy w dół tabeli. Nie. Wyłącznie e, patrzymy w górę. A powiedz w takim razie, no bo o, to się bez kasy nie ujedzie. Jaki budżet macie?
Nie, budżet zakładamy taki budżet jak w tamtym roku e, i, i w tym budżecie powinniśmy się spokojnie zamknąć na ten sezon.
Kwota jest tajemnicą?
Nie, to jest około siedmiu milionów złotych budżet musimy mieć.
Taki w, taki, e, w sprawozdaniu finansowym siedem milionów.
Tak, tak. Sprawozdanie finansowe jest już dużo lepsze jak było.
Okej, czyli to jest... Mhm.
Eee, jesteśmy na lekkim plusie i tutaj to jest pocieszające.
Okej. No to to jest pocieszające, tym bardziej, że kibice też e, chodzą. I zdaje się, że chcą chodzić na siatkówkę, więc jest optymizm. E, a, a tak zapytam trochę prywatnie, no bo ja z Romka Błaszaka robiłem handlowca w Stali Gorzów, więc e, trochę się z Romkiem znamy. Jakieś sukcesy? Ma już coś? Przyniósł coś?
Tak, tak, tak. Sukcesy są. Eee, dokładnie wiemy, że ciężki teraz okres jest w pozyskiwaniu sponsorów, bo ten rynek troszeczkę e, tak siadły, ale tutaj
Mhm. No bo to znowuż wrócę. Jest drużyna, która jest przeszcze- <laughs> przepraszam, przeszczepiona, <clears throat> przychodzi. Wiadomo, że ci sponsorzy, którzy byli z drużyną w Lubinie, W zasadzie nie przechodzą. A tutaj jest to zupełnie nowe i trzeba od nowa budować to środowisko sponsorskie, które otacza klub. Jak w tej materii wam to idzie?
No idzie coraz lepiej. E, Wszyscy sponsorzy, którzy, którzy byli w tamtym roku, zostali z nami, dochodzą nowi.
Mhm.
Nie ukrywam, że też szukamy tego strategicznego sponsora i myślę, że w tym roku tak, tego do nazwy i myślę, że tutaj uda się go znaleźć i w ogóle będziemy mogli grać o, o jeszcze wyższe cele.
Tego do nazwy. A jak współpraca z miastem?
Bardzo dobrze, no, no to, to nie, nie może.
Bo na jaką dotację w tym roku liczycie?
No dotacje liczymy, no tak jak było założone. E, mamy na cały rok dwa tysiące czterysta przyznane i tutaj bardzo się z tego cieszymy. Dziękujemy dla pana prezydenta, dla, dla wszystkich radnych e, za taką pomoc, którą nam przyznali.
I tym miłym akcentem, Radku, kończymy tą rozmowę. Ja życzę tobie, całej twojej drużynie, całemu teamowi gorzowskiej siatkówki zrealizowania wszystkich zakładanych celów, a z perspektywy kibica najbardziej tego awansu do play-off. A z perspektywy radnego, żebyście budżet zamknęli.
Dziękuję bardzo. Zamkniemy tutaj, pracujemy nad tym i też chciałem podziękować przede wszystkim kibicom, że tak licznie odwiedzają naszą arenę i, i dopingują zawodników.
A my, Radku, kończymy. Państwa i moim gościem był Radosław Maciejewicz, wiceprezes Cuprum Stilon Gorzów. Dziękuję za przyjęcie zaproszenia.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.